Cześć, nazywam się Joanna Grochowska. W tym filmiku na prośbę pana Krzysztofa wyznaczę moduł oraz argument liczby zespolonej z, gdzie t z podany jest w takiej oto postaci. Aby wyznaczyć moduł lub argument liczby zespolonej, po pierwsze liczba zespolona musi być w postaci tej takiej typowej, jaką najbardziej znasz, czyli w postaci kartezjańskiej. Z to się równa x plus y. I moduł liczy się wprost ze zwykłego wzorku takiego prostego. Zaś argumentem liczby zespolonej jest po prostu wskazanie kąta phi, a ten kąt phi obliczysz z takiego układu równań tutaj. No dobra, ale żeby to wyznaczyć, T Z musi być w tej ładnej postaci kartezjańskiej. Tu takiej ładnej postaci nie masz. Masz pewne wyrażenie, które na początku musisz uporządkować. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj dzielenie dwóch liczb zespolonych, z czego te dwie liczby są podniesione do jeszcze jakiejś potęgi, do dziesiątej, do siódmej. Czyli masz tutaj, te zadanie polega tak naprawdę na wyznaczeniu potęg danych liczb zespolonych. Ogólnie liczby zespolone, potęgowanie liczb zespolonych zostało dokładnie omówione w kursie Liczby zespolone, dokładnie lekcja trzecia, lekcja czwarta bardziej. Polecam, zajrzyj tam. Jak do tego się zabierzemy? Ta liczba z jest dzieleniem dwóch liczb. Rozbijasz to właśnie na dwie liczby, na z jeden jako jeden plus i oraz z dwa i liczysz osobno sobie te z jeden podniesione do dziesiątej potęgi, osobno z dwa podniesione do siódmej potęgi. I potem na sam koniec podzielić tylko i wyłącznie te dwa wyrażenia przez siebie. No to robimy. Żeby policzyć, policzyć, podnieść daną liczbę zespoloną do potęgi, korzystasz z takiego wzoru, tak zwanego wzoru Moiwra. On idzie tak, że z do n to jest moduł z podniesiony do potęgi n razy cosinus n phi dodać i sinus n phi. A jak to robimy? Moduł z, czyli na początku samej tej z jeden, jest taki. Wzorkiem to jest pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat. X jeden, y jeden, wychodzi tyle. Żeby znaleźć wartość kąta phi, korzystasz z tego układu równań, że cosinus kąta phi to jest x przez moduł z, zaś sinus kąta phi to jest y przez moduł z. No to mamy cosinus phi x przez moduł z, jeden przez pierwiastek z dwóch, bo x jest jedynka, moduł obliczony, tyle. Uporządkowując, jest tak, pozbywając się niewymierności. Sinus phi, patrzę znowu na wzór, y przez moduł z, czyli to, co stoi przy i w liczbie tej zespolonej, y, jedynka przez moduł z obliczony pierwiastek z dwóch, jest tyle. Pozbywając się niewymierności. I teraz, żeby znaleźć kąt phi, korzystasz z trzech tabelek. Dołączona do kursu jest tablica z trzema tabelkami.
I na podstawie tych trzech tabelek można odnaleźć wartość kąta phi. Jak to się robi? Popatrz. Na samym początku korzystasz z pierwszej tabelki, czyli szukasz znaku, jaki jest w wartości sinusa kosinusa. I popatrz, masz, że kosinus jest dodatni, sinus też jest dodatni. Patrzymy na pierwszą tabelkę, aha, czyli wartość kąta Twojego phi będzie leżało w pierwszej ćwiartce. Na drugą tabelkę, skoro w pierwszej ćwiartce, to te phi ma postać alfa zero. Więc pierwsza ćwiartka phi będzie miała postać alfa zero. Jak te alfa zero teraz odnaleźć? Patrzysz na wartości, jakie Ci wyszły, kosinusa i sinusa. Szukasz je w trzeciej tabelce. Mamy kosinus pierwiastek z dwóch na dwa, sinus pierwiastek z dwóch na dwa. Nie patrzysz już na znaki, bo te znaki już patrzyłeś w pierwszej tabelce, tylko w tej tutaj, same wartości. Mamy i nam wychodzi, że alfa zero odczytujesz, jest pi czwarte. Więc wracając, podstawiając tutaj, alfa, phi to było alfa zero, więc jest po prostu pi czwarte. Stąd na samym początku można napisać, jak wygląda z w postaci tak zwanej trygonometrycznej. Postać trygonometryczna idzie tak, że to jest moduł z razy cosinus phi plus i sinus phi. No to mamy podstawienie. Żeby obliczyć właśnie te z do n, co musisz zrobić? Moduł podnieść do potęgi n, a phi pomnożyć razy tę potęgę, czyli dziesięć razy kąt phi i tu dziesięć razy kąt phi. Porządkuję. dwa. Pierwiastek z dwóch zapisuję jako dwa do jednej drugiej i jeszcze do dziesiątej. Tu wymnożone jest tyle. Tu wychodzi dwa do piątej. Tu wyciągam całości. Z wzorów redukcyjnych pamiętasz, że dwa pi plus cokolwiek innego to będzie po prostu kosinus tego, tego kąta i sinus tego kąta, czyli kosinus pi drugie i sinus pi drugie. No i teraz znowu możesz skorzystać z tej samej tabelki, tym razem tylko z trzeciej. Szukasz wartości. Patrzysz teraz inaczej, że mm, szukasz kosinus pi drugie, czyli twoje alfa jest tu, pi drugie, wartość kosinusa będzie po prostu zero. Sinus pi drugie, znowu pi drugie, wartość sinusa jeden. Podstawiasz i wychodzi tyle. To jest liczba z jeden podniesiona do potęgi dziesiątej, czyli już mamy licznik rozbrojony. To samo robisz z mianownikiem, czyli z dwa jest w takiej postaci. Ja to zapiszę w takiej, troszkę, troszkę inaczej. Czemu? Żeby łatwiej odczytać, ile mi wprost wynosi x, ile wynosi y, bo jak wiesz, liczba zespolona to jest x plus i y. I wiesz, że teraz x jest pierwiastek z trzech, a y minus jeden. Moduł z, jasne, x kwadrat plus y kwadrat, czyli tyle.
Teraz układ równań cosinus phi x przez moduł z, czyli pierwiastek z trzech na moduł z na dwa. Sinus phi y przez moduł z to jest minus jeden na dwa, czyli minus jedna druga. I znowu, żeby znaleźć phi, korzystam z trzech tabelek. Patrzysz na same wartości na razie. Cosinus jest z plusem, sinus jest z minusem. Cosinus z plusem, sinus z minusem jest tu. Czyli phi będzie należało do czwartej ćwiartki. Teraz w czwartej ćwiartce ten kąt phi ma taką postać dwa pi minus alfa zero. Żeby znaleźć alfa zero, korzystasz z trzeciej tabelki i co? Patrzysz teraz na same wartości. Cosinus, pierwiastek z trzech na dwa, sinus jedna druga. Pierwiastek z trzech na dwa, jedna druga jest tu. I to oznacza, że alfa zero jest pi szóste. Podstawiasz w tym miejscu i co masz? To jest dwa pi minus pi szóste, czyli jedenaście szóstych. W postaci trygonometrycznej z jest takiej, czyli moduł cosinus phi dodać i sinus phi, z do potęgi siódmej robimy, moduł z do siódmej i phi mnożysz razy siedem. Ostatecznie dalej w przekształceniach jest tyle. Wyciągasz z tego całości dwanaście całych i pięć szóste. No to teraz wiesz z wzorów redukcyjnych, że funkcja okresowa te dwanaście pi będzie się powtarzało. Można to sobie darować, pominąć i wychodzi Ci, że to byłoby cosinus pięć szóste pi. Ale wartości pięć szóste to jest powyżej dziewięćdziesięciu stopni. Nie ma tego w tabelce. Musisz zejść na wzory redukcyjne. No to żeby obliczyć ten z wzoru redukcyjnego tutaj, to zamieniasz jako pi minus pi szóste, te pięć szóstych pi. I pamiętasz wzory redukcyjne? W szkole średniej były. Sprawdzasz, jaka to jest ćwiartka, znak i potem jaka funkcja. Pamiętasz ten wierszyk taki? Fajny był? Że w pierwszej ćwiartce wszystkie są dodatnie, w drugiej tylko sinus, w trzeciej tangens i kotangens, a w czwartej cosinus. I patrzysz, to jest pi minus jakiś kąt. Jak układ współrzędnych był, tak? Pi to było sto osiemdziesiąt, odjąć kawałek czegoś, to będzie gdzieś, gdzieś tu, prawda? Czyli w tym miejscu masz kąt alfa. To jest ćwiartka, która druga. W drugiej ćwiartce jak szło? W pierwszej wszystkie są dodatnie, w drugiej tylko sinus. To jest pierwsza. Skoro sinus jest dodatni, więc cosinus będzie miał wartość ujemną. Więc co otrzymujesz? Minus cosinus tego kąta, dodać i sinus tego kąta, bo sinus jest dodatni w drugiej ćwiartce. I znowu tabeleczka, z trzeciej tabelki korzystając, szukasz, gdzie ile wynosi cosinus pi szóste. Pi szóste cosinus jest tu. Ile wynosi sinus pi szóste? Jedna druga. Podstawiasz minus pierwiastek z trzech na dwa, jedna druga.
Porządkując jeszcze, ja chcę, żeby te, te dwójki mi tak średnio przeszkadzają, nie? Ja chcę ich się pozbyć. Więc ja sobie wyciągnę jedną dwójkę stąd i tą dwójkę przemnażasz razy każdy ze składników tu. Z tego te ułamki jedna druga znikną i zostanie taka postać tej drugiej liczby zespolonej podniesionej do siódmej potęgi. No to teraz na sam koniec szybciutko. Jak wygląda z? To jest podzielenie tej pierwszej do dziesiątej, podzielić przez tą drugą do siódmej, czyli to przez to dzielę, to przez to. To co? dwa do piątej z tą potęgą szóstą mi się skróci, zostanie tylko i przez dwa razy to w nawiasie. Wiemy, że to jest niewymierność mianownika, musimy jej się pozbyć, więc mnożymy razy to samo ze zmienionym znakiem. Na górze i razy każde z wyrażeń, na dole wzór skróconego mnożenia. Dwójkę przepisujesz, a tu masz co? A do kwadratu minus b do kwadratu. Czyli tu porządkując i wiedząc, że i kwadrat daje minus jeden, otrzymuję tyle, tyle. Ostatecznie, porządkując, żeby było wprost x i y, to jest moja postać liczby z. I dopiero z tej postaci liczby z, jak już mam oznaczoną, wyznaczam moduł i wyznaczam argument. To moduł jak? Wzór, który już był stosowany. Pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat, porządkując jest tyle, czyli tyle ostatecznie. To argument, czyli szukasz kąta phi. To korzystasz z tego układu równań. Cosinus phi x przez moduł z, czyli x jedna ósma przez moduł z tyle, przekształcając jedna druga. Sinus phi y przez moduł z, czyli to, co stoi przy i, minus pierwiastek z trzech na osiem przez jedną czwartą, porządkując tyle. I znowu, korzystając z trzech tabelek, tu jest kosinusa dodatnia, sinusa wartość ujemna, dodatnia ujemna, czwarta ćwiartka. Postać kąta jest taka. I szukasz wartości, gdzie kosinus jest jedna druga, a gdzie sinus pierwiastek z trzech na dwa. Kosinus jedna druga, pierwiastek z trzech na dwa, czyli to. Więc wartość kąta alfa zero, alfa zero, nie twojego phi, tylko alfa zero tego jest pi trzecie. I co? Mamy ostateczną odpowiedź, że moduł z obliczony jest równy jedna czwarta, a argument liczby zespolonej z, tak to się często pisze, duże A przez duże A, argument z liczby zespolonej, wynosi wartość kąta phi, czyli pi trzecie. Jeśli chciałbyś na spokojnie przejrzeć i mm, przykłady, jak podnosi się ogólnie liczby zespolonej do potęgi, usuwa się niewymierności i wszystkie inne działania, jakie są wykonywane na liczbach zespolonych, zostały przedstawione w kursie liczby zespolone. Zajrzyj do niego, polecam serdecznie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.